Tu go nie ma.
Dobra, biorę portal kolejny. Biorę kolejny. Gdzie jesteś, kurwa?
A, jest totem, dobra. Czekaj. O tu.
Dobra.
Portal.
Ding, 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 motherfucker!
No i to by było na tyle, nie? Bo ta wiedźma jest najgorsza, kur... Ta wiedźma była najgorsza.
Chłopie, jak się wykita, że kurwa nie wiedziałem, co się stało.
Potem jej z rakiety poprawiłem.
No, ja chciałem sobie ale już leżało.
Thank you very much.
<laughs>
Ja takie jebmy to jest, kurwa. To się zacięło, że to nie działa?
O, jest totem, zajebiście.
Ej, skąd ona wyszła w ogóle?
Stąd.
Stamtąd, nie?
No. Dobra, mamy to.